<clears throat> I zobaczymy, jak nam pójdzie. Jakiś filmik na początku, coś nas spotka. No, coś, coś jest.
Do ataku! Już! Zagubiony jest mój!
Uuu, zagubiony. Osobiście nie pamiętam, o kim mowa.
Fuj, Oghren. Gdybym miała zapałkę, twój oddech stanąłby w płomieniach.
To nie jedyne, co we mnie rozpalasz, słodziutka.
Ech, czy ty kiedykolwiek odstawiasz alkohol?
Nie bój żaby, maleńka. To część mojego niezrównanego uroku. Jestem jak wisienka nasiąknięta brandy. Pulchniutka, słodka, pełna odurzającego smaku.
Mm, prawda. E, level, level, level oczywiście. Kondycja. Docieramy, mamy już tyle samo, już mamy więcej kondycji od siły. I ulepszona witalność. Hmm. A więc tak, czempiona mamy na maksa, templariusza na maksa. Tu dwudziesty ósmy level nam potrzebny jest. E, muszę kupić jeszcze książkę, żeby te dwa punkty stąd odjąć. Mhm. Aktywny, silna budowa ciała sprawia, że postać powala wrogów stojących jej na drodze. Każde powalenie zużywa niewielką ilość wytrzymałości. Bardzo fajne. Ale w co by teraz wpakować? No właśnie się tak zastanawiam. Czy to drugi oddech, czy właśnie może to. Weźmiemy drugi oddech na razie. Ponieważ odnawia to nam e, jednorazowo na maksa wytrzymałość. Jak nam się skończy. No i Oghren. Tobie też dodam trochę do kondycji. Przydać się. I do witalności, jak rzecz jasna.
Broń wręczna na maksa. Tu dwudziesty ósmy level wymagany. No to łupieżca możemy ci dać. Teoretycznie. Albo nie, dobra, ciężką zniewagę damy. Plugawe obelgi przyciągają uwagę wszystkich pobliskich wrogów, sprawiając, że porzucają swe aktualne ofiary i atakują wojownika. I tak to musimy wziąć, żeby masakrę mu dać. Wojownik wykonuje śmiertelny zamach, automatycznie zabijając pobliskich wrogów niższych poziomów i zadając trafienia krytyczne celom. Bossowie otrzymują jednak normalne obrażenia. Tego nie będziemy używali Ogrenem. Nie potrzebuję tego. To my tu jesteśmy od tankowania. E, dobra, zapiszemy tu i będziemy lecieli dalej. Albo nie, wiecie co? E, na razie skończę może nagrywanie w tym miejscu. E, niech no zerknę na zegarek. A nie, w sumie mogę jeszcze na, ponagrywać chwilę. No to jeszcze jeden <clears throat> zapis. Dobra, to podejdziemy w takim wypadku jeszcze kawałek. W którą stronę tylko? Tam jest chyba zablokowane. Tak, dokładnie. Więc wychodzę z założenia, że przed siebie. Dlatego gdzieś trzeba w bok odbić. Tak. Sobie przypomniałem to miejsce. Patron Hirol. Tu jest jeszcze jakiś zwój.
Robi się.
Brak miejsca, fajnie. Co by wyrzucić? Czy mamy coś takiego? Hmm. Trochę kamieni w sumie mamy.
Będzie łatwo.
Okej. Tutaj będzie walka, nie taka łatwa. Pas Kal'Hirol. To trzeba wziąć, rzecz jasna. Młot niekoniecznie.
Czuję, że coś się...
No właśnie. Haha, tak głośno krzyczę, że golemy padają przede mną. Crash, coś często mi się zdarzają. Ostatnio. Dobra, no to jeszcze raz.
Zaczynajmy.
Dobra, na szczęście nie stanowią dużego wyzwania dla nas. Ciężka zbroja. Chociaż droga, nie mamy miejsca. Pędzimy dalej. Co my tu mamy? Kolejne pomioty, które walczą między sobą, co najciekawsze.
Chyba tylko jedno. I zwycięska siła natury! Już podaję! Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę? Moja magia Zaczynajmy.
Szybkie przeszukanie. Trochę srebrników mają, przydadzą się. I tak. Hmm. Możemy iść tu najpierw.
Przeklęte stwory!
Będzie łatwo.
Tam chyba się nie da. A nie da się wejść. Co tu jest? Kuźnia. Do kuźni musimy iść. O, o ile się nie mylę. Na razie eksploracja. Grawerowane srebrne bransolety. Jedwabny dywan można sprzedać. Bransolety weźmiemy.
Będzie łatwo.
A to pech.
Złoże lyrium również weźmiemy. Musimy je zbierać i wszystkie musimy chyba zebrać, a przynajmniej większość. Nim pójdziemy do kuźni, chcę jeszcze sprawdzić tą stronę. Czy akurat... No.
Nie mogę pozwolić, by o nich zapomniano.
U. No cóż.
Będzie łatwo.
Złamany miecz. I ciężka tarcza. Parta, czy coś takiego. piętnaście do obrony. Uuu, nieźle. Szansa na uniknięcie ataku, szansa na uniknięcie pocisków, pochłanianie obrażeń. Naprawdę fajna tarcza, muszę przyznać. No dobra. A ja chyba, kurde, tarczę wysokorza wyrzucę, bo niepotrzebna nam. Złamany miecz jest ważniejszy na tą chwilę.
No i tą kopię manuskryptu wyrzucimy, ona też nam niepotrzebna.
Robi się.
Niechaj kamień pamięta o obrońcach Kal'Hirol, którzy przyszli na świat jako bezkastowcy, a zginęli jako wojownicy. Zginęli jako wojownicy. On chciał, żeby przeszli do historii jako wojownicy. Członkowie kasty wojowników. I spójrzcie, wyrył ich nazwiska na tej tabliczce. Wszystkie. Nie możemy tak tego zostawić. Musimy jakoś uhonorować pamięć tych, co tutaj zginęli.
Tak, zabraliśmy tą tablicę i ona trafi później do Orzammaru. W Orzammarze zostaną przywróc-, znaczy zostanie przywrócony honor krasnoludom z Kal'Hirol dzięki temu.
Pomiot! Zniszczyć je!
Tu kolejne pomioty.
Moja magia cię zniszczy!
Ruda żelaza. Tak, znaleźliśmy kolejny surowiec. Znaczy kolejne złoże, które nam się przyda w odbudowie naszej twierdzy i w umacnianiu nas.
Będzie łatwo.
A to pech.
Krasnoludzka zbroja jakaś zwykła. Sztylet. Uszkodzony topór.
Robi się.
Tu są jeszcze jakieś zwoje. Oczywiście, chociaż one nie trafiają do ekwipunku. Po co nam stężona trucizna na przykład?
Uszkodzony topór zabierzemy sobie. On chyba trafia. Tak, dokładnie tu trafia. Mamy trochę tych uszkodzonych przedmiotów już e, i musimy je naprawić.
Jasne. O, rety. Lyrium. Zakon ma monopol na lyrium wydobywane przez krasnoludy. Jak ktoś próbuje obejść monopol, traci życie.
A krasnoludy nie mają nic przeciwko?
Przemytnicy na pewno mają. Byłem kiedyś dobrym, małym andrastianinem. Modliłem się co dzień, pokutowałem za grzechy i tak dalej.
Brzmi strasznie.
Mogło być gorzej. Mogli mnie wyciszyć za targowanie się o różdżkę. Albo mogłem trafić do Qunari. Słyszałem, że u nich magów prowadza się na smyczy. Albo mógłbym nie żyć. To by mi się nie spodobało.
Nie ma to jak perspektywa.
Gdyby nie perspektywa, wciąż siedziałbym w lochu u templariuszy i ślinił się na własną bieliznę. A skoro już o tym mowa, co robią szarzy strażnicy, kiedy mroczne pomioty nie grasują po gościńcach i bezdrożach? Są jakieś imprezy? Bankiety? Podróże? Podbijamy drobne królestwa?
Wszyscy o nas zapominają, umieramy młodo. Nie, trzymamy wartę.
Hmm, mam nadzieję, że od czasu do czasu ktoś przychodzi wytrzeć kurz. Osobiście zamierzałem nauczyć się dziergać na drutach. Wysyłałbym komendantowi templariuszy wełniany szaliczek w każde satinalia. Zakładając, że nie skończę jako pasztet z maga w brzuchu jakiegoś ogra. Ale ja tam jestem optymistą.
Najważniejsze to być optymistą. I mamy kowadło, przy którym naprawimy niektóre, niektóre przedmioty. I co my tu mamy? Napierśnik obrońcy Kal... obrońcy Hirola. Nagolenniki obrońcy... Obrony Hirola, przepraszam was. Miecz Kalak. Zgon dziedzica. No i młot. Nie masz przedmiotów do naprawy już. Tak, mamy nagolennicę obrony Hirola, napierśnik. Hmm. Mamy jeszcze pas Kal'Hirol, który był, jest bardzo dobry. Ale z tym pasem jeszcze się zastanowię, kto go będzie nosił.
Tam tych przedmiotów, butów i napierśnika jeszcze nie zakładam, ponieważ to nie jest cały set. Cały set zdobędziemy za... no już niedługo w sumie. Tylko musimy dojść do... Hmm, musimy dojść do skarbca. To słowo każdy lubi najbardziej. Skarbiec. Nie ma rzucania czarów.
Wszystko pod kontrolą!
Jest tam kto? Pomocy!
Jak chcesz.
I mamy jakiegoś więźnia. Tu kowadło.
To kowadło ma swoje lata. Teraz robią je w inny sposób. Branda kiedyś mi to tłumaczyła, ale niech mnie nagłe tąpnięcie, jeśli pamiętam, co ta popaprana harpia gadała. Hmm.
Wciąż się z tym nie pogodziłeś?
Słuchaj no, strażniku, wiem, że już jej nie ma. Wiem, ale czasami po prostu... Ach, do kutwy.
Nie masz przypadkiem dziecka? Z kimś innym?
Jasne, słodkie jest jak mały bryłkowiec. Ale Felsi zwiała z nim, gdzie pieprz rośnie i bardzo dobrze, tylko bym im życie zepsuł. Ech, rozbiadoliłem się jak zbity kociak, psia mać. Chodź, zróbmy kotlety z jakiegoś pomiota.
Ciekawe, czy nas polubi. Nie, nie lubi nas. U Ogrena bardzo trudno zdobyć w ogóle poparcie w tej, w tym dodatku.
Jasne.
Aha, to już przeszukiwaliśmy, no dobra. No to pogadajmy z tym, co tu jest uwięziony.
Stwórcy niech będą dzięki! To wielka ulga móc ujrzeć kogoś, kto nie jest jednym z tych potworów. Proszę, wypuśćcie mnie! Nie wytrzymam ani minuty dłużej z tymi potworami!
Nie jesteś chyba gulem.
Nie jestem jednym z nich! Nie dotknęła mnie zaraza, czy jak to się tam nazywa.
Ha, dlaczego pomioty cię nie zabiły? A tak w ogóle, to co tu porabiasz?
Podsłuchałem Colberta, jak opowiadał o rozpadlinie i obmyśliłem sobie, że przemknę się przez szeregi pomiotów, żeby sprawdzić, czy są tam jakieś skarby. No i coś znalazłem, zanim schwytały mnie pomioty.
Ty złodzieju! To własność krasnoludów!
Cóż, nie było ich tu, żeby mi przeszkodzić. To nie kradzież, skoro właściciele gdzieś zniknęli. Możesz to sobie zabrać, jeśli mnie wypuścisz. Ja już tego nie chcę. Sprowadziło na mnie same kłopoty.
Co właściwie znalazłeś?
I nie jestem pewien, ale wygląda na rzecz wartościową. Zaufaj mi, mam nosa do tego typu spraw. Chodźmy już, chcę się stąd wydostać.
Umowa stoi.
Dziękuję. Moje życie jest warte więcej od tego. Zabierz sobie to cholerstwo.
Dobra, jesteś wolny, tylko nie daj się zabić.
Dziękuję. Po stokroć dziękuję.
Dobra, nawet nie wiem, co za przedmiot dostaliśmy. Być może jakąś błyskotkę. No cóż, nie mam pojęcia. E, dobra, sądzę, że właśnie tutaj e, skończę nagrywać, e, jak na razie. W następnym odcinku, niech no spojrzę, dotrzemy do skarbca zapewne. E, zmienimy zbroję w końcu. Poubieramy tam jakoś naszych towarzyszy. Ogrenowi damy naszą starą zbroję. E, no, dobra. E, no i oczywiście zakończymy e, Kal'Hirol. A jak na razie żegnam się. E, Nie zapomnijcie komentować, e, wypowiadać się oraz subskrybować, jeśli komuś się naprawdę podoba i chce śledzić dalsze odcinki. A jak na razie żegnam się i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie.